Cześć, tutaj Patriotapl. Dzisiaj chciałem was tylko poinformować tam o paru rzeczach, a mianowicie o tym, o, tutaj możecie zobaczyć mój wykres, <laughs> o tym, dlaczego to ostatnio mnie znowu nie ma na YouTubie. Otóż nie jest to kolejna taka przerwa, bo mi się nagrywać nie chce, a chciałbym coś nagrać, tylko po prostu nie mam co. Dlaczego nie mam co? Otóż czekam na parę rzeczy. Po pierwsze, czekam, aż na G2 dojdą kody do DMC, a żebym mógł sobie to kupić tam fajnie przez komóreczkę, bo mam dużo kasy na komórce, to chcę ją jakoś spożytkować fajnie. I z DMC mam już zamiar nagrać przynajmniej kilka odcinków, nie obiecuję, że to będzie pełna seria, ale że będzie kilka odcinków. Druga rzecz, na którą czekam, to jest, pozwólcie mi tu znaleźć, bo tego sobie nie przygotowałem. To jest, no nie, to nie jest w bibliotece. Ach, jest to gdzieś tutaj. Nie, nie ma. Jest. To jest właśnie to. Czekam na wyjście na 27 czerwca, aż wyjdzie Sniper Elite 3 Afrika Korps. Mam zamiar kupić preorder. Już w praktyce mam uzbieraną kasę. Wystarczy mi tylko, że pójdę sobie po paysave'y i to kupię. Też jest na G2, są kody fajnie, wszystko nieco taniej niż na Steamie. Więc będę miał sobie tam darmowy DLC. Chyba. I trzecia rzecz to jest związana z tym, że ostatnio był znowu te samochody, giveaway Snipera Elite V2 i po prostu kilku chłopaków tam sobie poinstalowało tą grę i po prostu zbieramy skład teraz, czekamy, aż będzie jakiś tam fajniejszy termin, że się zbierzemy we dwóch, we trzech, w iluś tam, że można było cokolwiek nagrać, bo samemu to mi się nie bardzo chce. Co dalej? Magic. W ogóle MTG od 3 dni pokazują mi, że mam 2 dni do końca, nie wiem, o co chodzi. Nie chce mi się nawet tego za bardzo instalować, bo ja wiem, że ja w to nie będę długo grał. Lubię niby takie gry, przekonałem się na docu, że to jest fajna sprawa. Ale <laughs> mam tylko nadzieję, że to nie idzie teraz stream. Zresztą kij z tym, że tylko był materiał, a już widzę, że będzie. Dobrze, także to by było na tyle. Ja idę oglądać sobie mecz, bo leci właśnie mecz Polska-Włochy w siatkę. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, życzę miłego dnia, miłej gry, cześć.